Tutaj ci kładę paczkę.
Dzięki. Okej. Dobra.
No nawijaj, z pucharem w ręku zawsze lepiej się nawija.
Lecimy z bicikiem i dawać wszystkich freestyle'owców na scenę, a wy jeszcze trochę życia?
Dawajcie mały Jamie, chodźcie tutaj.
Lecisz!
Ha. O, to krótkie, ja już nie wiem, czy mam nawijać, czy iść po wódkę, kurwa. Jędrzej, powtórz te wymagania. A Murzyn, dzwoń, gorąca Ania. Kiedy wchodzę, musi być Ania do jebania. Ale chyba za godzinkę już do spania.
Ja.
No bo przyzwyczajam się już do Wrocławia, ale zaraz, kurwa, zajebie do Wrocławia. Prosta sprawa, jest tu Jędrzej i Fifi. Kiedy wchodzę, sprawdź, no to piję, palę to jak splify. O, dobra, to sprawdzaj na majkach. Dobrze, że mi się tak nie plątał język na walkach.
Ja, okej, pa, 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 pa. I wiesz, że leci bober i kurwa to robię dobrze. Przejebałem z Bambem, teraz Milem, no chyba robię progres, yo. To jest proste, jadę wiesz tak, może w końcu znowu będę najlepszy za 6 lat w takim tempie. Ale mam tu patrzy więcej i leci bober, wiadomo, że takich skreślę. Wow.
Ej, wiesz co, wpierdalam się i jadę chwilę. Zapierdalaj powódkę, masz tylko chwilę. Wygrałeś z Milem, kurwa jadę ziomek. Możesz kurwa wygrać sobie bober i to jest tak kurwa. Jadę tutaj pizgam, mogę tutaj odpierdalać wicemistrza ziomal.
Jo.
Mogę tutaj pokonać, wpierdala się po mnie kurwa Olaf.
Ej! I wygrały losy, jak na loterii wygrały chaosyty.
Wow, wow, wow.
Tak to jest, ej, teraz śmiało. Cała publika krzyczy
Wow, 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 wow.
Jo, łapy w górę,
chaosę. Chaos.
Wow!
wszyscy, jo.
Łapy, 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 łapy!
Jo, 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 jo.
Chaos.
Wow.
Dostałem dwa majki, tak między nami, czuję się jak Jędrzej, kurwa, z dwoma penisami i to jest tak, więc sprawdzaj. Jadę pięknie, przegram bitwę jak Rider się przejedzie na fejmie i to jest tak, jo, dokładnie sprawdzaj mnie, typie. Rider Piona, jesteś moim faworytem, jo, dokładnie, sprawdzaj zjebie. Kałach, nawet on na bicie, lecz jedzie lepiej od
Wow!
Ja jestem jak Filipek, mam
ciebie, jo, i sprawdzaj.
Wow!
dwa lajki, zaznaczyć to trzeba.
Orda tam karakan!
Nawijaj.
Wbija sobie kałach i powie pokrótce, ruchałem ostatnio powódkę po wódce, a kiedy wchodzę, to jadę nieźle. Filipek, kiedy dogrywka na skepcie?
Jo, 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 dobra ziom, jedź po wódkę te i po kokainę też.
Jo, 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 jo.
Napierdolimy się, bo mamy chęć.
Mordo, co ty pierdolisz, to jest karmą. Ja jestem fejmem, wódkę mam za darmo. I to jest tak, lecę tu leszczu. Kurwa mać, pijemy na backstage'u i lecę teraz dalej. I tak tu między nami, Kałach podzieliłby się tym kubkiem z fanami.
Ej, posłuchaj Filipek, tutaj jadę ziombel, moje usta z tobą studiowały filozofię.
Jo,
Yo!
Yo, i to jest kurwa follow up, bo
Yo!
jo, jo.
mogę kurwa cały czas tu
Yo! Yo!
Yo, kiedy sobie wchodzę, zawsze jestem tutaj asem. Twoje kubki smakowe się dzielą kutasem. A kiedy wjeżdżam, to sobie jadę mordo. Wchodzi teraz Filip, daje zawsze tutaj horror.
Studiowałem filozofię, to jest szantem, a twoja dupa mordo się puszcza kantem. I to jest tak, jeśli kurwa mnie tu kumasz, pada tu Filipek i jest kurwa tu jak dżuma, bo to powiedzenie mam tutaj stary.
Ej, jak to jest, pojechałeś moją mordę?
Yo, wow.
Tak jakbyś studiował socjologię, ty.
To jak twoja dupa.
Ej, teraz zobacz, kurwa, ziomie, jesteś może
Yo, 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 yo.
Wow.
ornitologiem?
Zamknąć mordę, yo, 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 yo.
Yo, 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 poczekaj!
Kurwa. Yo, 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 patrz, patrz.
Yo.
Studiowałem socjologię, to jak statystyka. Przyjechałeś tu pizdo, bo ci autostatystyka. Jeszcze raz i lecę teraz, sprawdzaj. Kiedy Filip chodzi, to wpierdala się na punchach. Jo, dokładnie, daje tu kurwa spontana. Filip wiecznie na środku, mediana. Jo.
Yo, miał być pokojowy dżem, sprawdzaj, obczaj. Wpadł Filipek i chuj dupa Anna Grodzka. Kurwa, ja pierdolę głowo. Dżemy kurwa mają być pokojowo, ale też tak latam.
Wiesz...
Wiesz jak bata. Wow, wpadaj znowu Filipek kontra reszta świata. Kurwa, sprawdzaj, mam te ziomy. Tyle ci zostało. Walczyć, rozpierdalać napierdolonych.
Yo, mogę jechać tu, ty masz kurwa szansę, wjechałeś na pociąg z WBW. I yo, i to jest prosta opcja, ja mogę tutaj jechać hardkorowca, hardcore opcja, jestem kurwa tutaj, wjeżdżam, bo mogę tutaj kurwa jechać tego leszcza, każdego leszcza.
Ktoś ze Szczecina zna tego drania? Mordo, jak najebany to do spania.
Yeah.
I to jest tak. Jo, dokładnie sprawdzaj mnie typie, bo kiedy tutaj Filip wchodzi, jest tu faworytem.
Jo, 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 dobra, jo. Ale ziomek teraz tutaj gwiazdorzysz, weź list na zewnątrz, pokaż list proszę. Nieważne, że nie zrymowałem, będę prokuratorem, zniszczę cię tutaj na tym jebanym kawale.
Jo. Dobra, to są półgłówki. Co się tak spinasz, pizdo? Jesteś z bojówki? I to jest tak.
Ej, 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 dobra, Filip, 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 yo!
Lecę teraz, sprawdzaj.
Czekaj, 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 bo jest niezła beka i znowu jestem chory. Drugi raz w tym roku BDS chce ci napierdolić.
Yo, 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 yo. To jest tak. Ten koleś jest napierdolony, BDS wyniósł talerze, to on wyniesie mikrofony. Jeszcze raz, yo, bo lecę teraz, sprawdzaj, kiedy Filip pada tutaj, kurwa, ziom na punchach.
Posłuchaj Filip, kurwa, weź to, jedź to z głową, jechałeś kurwa jurorem, jest to freestyle'owo, yo, z głową cały czas sprawdzaj, możesz kurwa sprawdzać Majtę Daska, ale cały czas jadę kurwa z głową, jedziesz freestyle teraz, jedź to pokojowo i tutaj kurwa cały czas jadę, się nie śmieję, jedź tu pokojowo kurwa z Jędrzejem.
Mordo. Yo, lecę, zobacz. Żeby freestylować, trzeba rymować.
To jest druga sprawa, teraz walczę. Jak rymujesz, to też trzeba składać pancze. I to jest tak, yo, tak teraz złożę. Jak nie umiesz tego i tego, to wypierdalaj na dworzec. I to jest tak, yo, i lecę teraz, sprawdzaj. Filip kurwa wpada, tu prawie ziom jak hasla. Ja wpadam z tego miasta i tak to teraz kminie. Ja już pizdo wygrałem tu dwa razy w Szczecinie. Jeszcze teraz sprawdzaj, jadę tego głąba. Hałas, kto kurwa widział, jak odjebałem tutaj tomba. Lecę teraz łapy, siema Szczecin, zawsze tu nawijam dla kumatych. Jest ze mną najebany Jędrzej.
Yo.
Jest tu kurwa skate'em.
Ej, wpierdalam się, kurwa, na bity, odjebał Tomba, ale nie wysłał płyty.
Jędrzej.
Jo, cały czas mogę mieszać, cały czas, kurwa, cały czas się wskrzeszam, cały czas, kurwa, jadę gadać, kurwa, mogę sobie cały czas rymy składać, ale cały czas mam tutaj skill.
To jest tak, muszę to rozkminić.
Chodzi o flow i styl, ty masz tylko styl.
Starcze, chyba jesteś głuchy, bo mam też kurwa pancze i to jest tak. Yo, Filip kmini. Płyty Tomba, on mnie za to wini. I to jest tak, jeśli kumacie te wersy, kiedy Filip wchodzi, no to jest tutaj najlepszy. Yo, więc teraz sprawdzaj, mam rację. Znacie raperkę w Stopro, robię ci renowację. I to jest tak, jeśli kumasz te pancze, kurwa, mać, odpierdalam na starcie.
Ja wstępuję do Stopro, robię ci za to bonus. Możesz mi pojechać konus, yo, tutaj ziomuś mogę jechać, to sprawdź, robię ci bonus RPK.
Ale ty jesteś, mordo, kurwa durny, w tych spodniach wyglądasz jak Pelson w 97.
Yo, to jest ta.
I to jest tak, lecę teraz, sprawdzaj, kiedy Filip wchodzi, daje hasła, kurwa, więc sprawdzaj, lecę tu między nami, jesteś jak Włodi na skandalu, rymujesz czasownikami, a pada...
Stary, posłuchaj, kurwa, wierz mi, w tych spodniach wyglądasz jak Bieber w 2020. Yo, kurwa, jadę tutaj dalej w 2020 Bieber, jesteś pedałem i to się nie chwalę, kurwa, cały czas daję. Możesz, kurwa, odjebać tutaj bajer, yo. Cały czas, kurwa, mogę tu wnikać. Nie chciałem jechać Filipa,
Yo, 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 yo.
ale tak wyszło.
Masz chujowe ciuchy, jestem bogobojny.
Przyszłość.
Yo.
Ogólnie mówiąc, ziomeczku, nie jesteś przystojny.
Dobra.
I to jest tak, jest luzem, jego dupę nawet Rider wyrwał na wózek.
Ostatni beat. Yo.
I to jest tak, yo, lecę, to sprawdzaj.
Yo. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Wiesz, co oznacza RPK zjebie? Rucham prawilnego kolegę.
Filipa.
Idź się w pizdu, kurwa, para homoseksualistów. I to jest tak, yo, dokładnie, lecę teraz tak. Dla kumaty chcę widzieć górę łapy i to jest tak. Lecę teraz, kolego, dzięki Szczecin i do następnego!
Ej, wersów teraz będzie przejaw, wywołajcie kurwa wszyscy Jędrzeja. Jo, mogę cały czas się słaniać w jury, kurwa, taki był tutaj cwaniak. Jo, dawaj, dawaj, jadę, mogę zabić Jędrzej, dawaj coś tutaj nawiń. To jest proste. Bo jesteś freestyle'owcem.
Dawaj.
Jędrzej, Jędrzej, Jędrzej! Propsy! Nie jedź mnie!
Ale bierzesz pod uwagę, że jestem jak skurwysyn w chuj pijany. Dobra, jedziesz, dawaj. Dobra, dawaj, kurwa, dawaj.
No nie jedź mnie, kurwa.
Nie bądź pedał, kurwa, dawaj.
Dobra, nie jestem pedał, dawaj jedź mnie, kurwa.
Dawaj, jedziesz.
Jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Chaos Records, Stargard.
No dawaj, jedziesz, kurwa.
No Jędrzej! To nie ja jestem Jędrzej, kurwa.
Jedź! Obraź mnie, kurwa, to ci odpowiem, stary. Dawaj, jedź, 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 jedź.
Ale to nie ja jestem Jędrzej, człowieku. Co ty, kurwa?
Ja jestem więcej, wiesz, i to się dzisiaj uda. Was to pierdolę, ale z dupami wyjdę na szluga.
Yo.
I jadę dalej, żartowałem, jebać szluga, ja idę na balet, ty. Zresztą wiesz, że to jest ta rozkmina, ze wszystkimi wami idę na melanż.
Dobra, dobra.
Zaznaczyć to trzeba, zresztą wiesz, że też to jebać. Wiesz, co najpiękniejsze jest teraz, gdyby... Nie pamiętam twojej ksywy.
Dobra, dobra. Ej, ziomek, myślisz, że nawijasz tutaj?
Yo.
Okej. Ej, sorry. Tylko bełkoczesz. Wchodzę i ziomuś, jesteś do bani.
Yo. Dobra, dobra.
Co to była walka dwóch najebanych? Wiesz, że wchodzę,
Ej, jedno zaznaczę.
Wow.
ziomeczku, i mam rozkminki. Jak walczy Filipek, to są Filipinki. Dobra, i powiem ci, że to są rozkminy.
Zajebiście.
Jak mam podróże, wysyłam cię na Filipiny.
Ja
Dobra, dobra.
Dobra, wiesz, że wchodzę i
generalnie pieprzę i to jest
Yo, dobra.
jesteś do bani.
śmieszne, niby bełkocze, ale to jest lepsze.
Zejdź ze sceny, jesteś najebany.
Yo. Jędrzej to dzisiaj nasz kierowca. Uznajcie mnie za zmarłego freestyle'owca.
Dobra, to był Cypher, dzięki wszystkim.
Dzięki, Szczecin!
Dawaj, leci Carter z muzyką.